Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Śladami Czterech Łap. Dzisiaj przychodzimy do Was z unboxingiem paczki od widzki, bo właśnie dostaliśmy naszą pierwszą paczkę od widzów, z czego jest mi niezmiernie miło. Jest to paczka od widzki Kariny. Naprawdę bardzo Ci dziękuję, bo myślę, że oglądasz ten film i ja tak naprawdę nie mam pojęcia, co jest w środku tej paczuszki. Wiem, że na pewno jest list z tego, co mi właśnie Karina pisała. No i ja już się nie mogę doczekać, żeby zobaczyć. Więc możemy przejść do otwierania. Mamy tutaj paczuszkę. O, i są tu takie karty z psiakami. Tutaj widzę, że jeszcze jedna jest przyklejona. Bardzo ładne. I ja kiedyś nawet czytałam te książki. I mam chyba też takie karty, ale yy, właśnie z innymi psiakami. Widzę, że tutaj mam wypełnienie. Niespodzianka dla Ciebie. O, jest tutaj taka figurka pieska. Naprawdę bardzo ładna. To jest chyba taki York. I mamy następne pudełko. Zabawka dla Luny. O, jest to taki y, zwierzaczek. My mamy kilka z tej firmy. Właśnie Luna bardzo lubi. Naprawdę jest bardzo ładny. O, i widzę, że tutaj się przesuwa nawet kolor. Bardzo ładny. Tutaj mamy wypełnienie.
O, widzę, że tutaj mamy smaczki. Tutaj są dla Lady paski wołowe. Bardzo dziękujemy. Tutaj dla Luny też paski wołowe. Jeszcze takich nie jadły. O, tutaj mamy, że mogę przeczytać listy na filmie. No i tutaj mamy pozdrowienia od Kariny. Bardzo miły liścik. To są wszystkie rzeczy z paczki i naprawdę miły liścik. Bardzo się cieszę, że oglądasz moje filmy i że jestem Twoją ulubioną zwierzakową youtuberką. Może damy nawet psiakom smaczki. Lady, siad. Proszę. Luneńko, obrót. Proszę, to dla Ciebie. Pieski sobie jedzą, także dziękujemy. Jak widać, to im posmakowało. Także jeszcze raz dziękujemy z psiakami za paczuszkę. Jak widać, to smaczki posmakowały. No i też bardzo ładne tutaj są. Ja już się będę z Wami żegnała. I naprawdę bardzo dziękuję za paczuszkę.